Po prawie czterech miesiącach przerwy ruszyła piłkarska wiosna i z miejsca obdarowała nas pięknymi golami zawodników Tłuchowii Tłuchowo w Dyświecie i Pogoni Mogilno. Zobacz wszystkie trafienia osiemnastej kolejki Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi. Pierwszy mecz to starcie Sparty Brodnica z Polonią Bydgoszcz. Zanim jednak zobaczymy gole z tego spotkania, to zachęcam do tego, aby pobrać bezpłatnie niezbędnik kibica Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi do pobrania na fanpage'u Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej. A to już pierwszy gol, konkretnie Mateusz Brzuska dla Sparty Brodnica w osiemdziesiątej piątej minucie tego spotkania i wydawało się, że trzy punkty pozostaną w Brodnicy, ale kilka minut później, konkretnie w dziewięćdziesiątej minucie, piłki ręką dotknął jeden z graczy Sparty Brodnica, no i tym samym sposobność kopnięcia piłki z jedenastu metrów miał Maciej Sieracki, no i się nie pomylił. Rezultatem remisowym skończyły się zawody w Brodnicy. Dodajmy, że Polonia kończyła mecz w dziesięciu po drugiej żółtej kartce Miłosza Olejniczaka w siedemdziesiątej siódmej minucie. Sparta jeden, Polonia jeden. To już mecz numer dwa. W Daświecie grała z Unią Wąbrzeźno. W czterdziestej piątej minucie bezpośrednio z rzutu rożnego trafił Oskar Januszewski dla gospodarzy. Ten sam gracz w siedemdziesiątej ósmej podwyższył fenomenalnym uderzeniem z rzutu wolnego na dwa do zera, a następnie w osiemdziesiątej ósmej Tomasz Adamczyk i mecz był rozstrzygnięty. W Daświecie prowadziła z Unią Wąbrzeźno trzy do zera. Honorowe trafienie dla gości zaliczył Jakub Nowak w dziewięćdziesiątej minucie tego spotkania. Mecz numer trzy, czyli spotkanie Chemika Moderatora Bydgoszcz z Pomorzaninem Toruń. W dziewiętnastej minucie wynik spotkania otwiera Kacper Olejniczak. Świetnie to sobie wymyślił młody gracz Chemika Jakub Czesiński w pięćdziesiątej minucie na dwa do zera, a w sześćdziesiątej drugiej strzelanie zakończył w tym spotkaniu Marcel Strzyżewski. Chemik Moderator Bydgoszcz wyraźnie lepszy od Pomorzanina Toruń. Trzy punkty zostają w Bydgoszczy. Z bocznego boiska Chemika Moderatora Bydgoszcz zabieram Was na Stadion Olimpijski w Mogilnie i z pewnością nie żałowali kibice, którzy przyszli tego dnia na stadion, bo zobaczyli efektowne zwycięstwo swoich ulubieńców. dwudziesta minuta, Adam Kozłowski, już w dwudziestej siódmej Norbert Rościszewski, który zdecydowanie był bohaterem tego spotkania, ale nie wyprzedzajmy faktów, bo wcześniej jeszcze w czterdziestej trzeciej Adam Kozłowski po raz drugi, następnie już po zmianie stron w pięćdziesiątej drugiej Norbert Rościszewski, to był gol numer dwa tego gracza, a w siedemdziesiątej ustrzelił hat-tricka Norbert Rościszewski, czym zdecydowanie zasłużył na wyróżnienie naszej redakcji, ale o tym później, bo w siedemdziesiątej trzeciej dzieła zniszczenia dopełnił Piotr Mroziński, no i tym samym Pogoń Mogilno efektownie pokonuje Orlęta Aleksandrów Kujawski sześć do zera. Piękny stadion, duży ciężar gatunkowy i ciekawe zawody. To wszystko w jednym spotkaniu. Oczywiście mowa o starciu Noteci Łabiszyn i Łokietka Brześć Kujawski. Dobrze to wszystko zaczyna się dla gospodarzy. Faulowany w polu karnym jeden z zawodników Noteci Łabiszyn, ale z rzutu karnego pomylił się z numerem dwudziestym czwartym Grzegorz Adamski. Jednak to, co się odwlecze, to nie uciecze, bo w jedenastej minucie trafił Stanisław Jabłoński. Noteć prowadziła jeden do zera.
Odpowiedział Damian Rutkowski w piętnastej minucie. Świetne podanie na lewą stronę. Zmylił bramkarza gracz Łokietka Brześć Kujawski, konkretnie Damian Rutkowski, a bohaterem Noteci został Maciej Bakuniak, który jeszcze przed przerwą umieścił piłkę w bramce. Ważne punkty dla Noteci Łabiszyn, która pokonała Łokietka Brześć Kujawski dwa do jednego. To już stadion Kujawi Inowrocław, piękne ujęcie kamery z góry i równie piękne dośrodkowanie z prawej strony i wykorzystuje je Łukasz Chruścicki, tym samym wyprowadza Kujawię na prowadzenie w meczu z Lechem Rypin. Jeszcze przed przerwą na dwa do zera podwyższył Mariusz Miłek, duży spokój pomocnika byłego gracza Sportisu Łochowo, no i tym samym więcej goli już w tym spotkaniu nie zobaczyliśmy. Kujawia Inowrocław dwa, Lech Rypin zero. Zdecydowanie więcej goli zobaczyliśmy w starciu Tłuchowi Tłuchowo ze Startem Pruszcz i można tutaj mówić o pewnej niespodziance, bo w tym spotkaniu gole strzelali wyłącznie gracze ubrani na żółto. Najpierw Dawid Kieplin, szesnasta minuta meczu, Wojciech Mazurowski, obrońca, co ciekawe w trzydziestej trzeciej, a jeszcze przed zmianą stron ten sam gracz podwyższył na trzy do zera, no i wydawało się, że zapowiada się na tęgielanie na stadionie Tłuchowi Tłuchowo. Po zmianie stron strzelanie kontynuował Guilherme Lima Rodriguez Cristovao, następnie w sześćdziesiątej dziewiątej dorzucił Dawid Kieplin i w siedemdziesiątej siódmej wynik zamknął Donovan Ferreira Ibrahim. Jak słyszycie, cudzoziemcy znakomicie spisują się w szeregach Tłuchowi Tłuchowo, która po tym meczu awansowała na trzecie miejsce w tabeli. Tłuchowia sześć, Start zero. No i ostatnie spotkanie, którego skrót prezentujemy Wam w tym magazynie. Jest to mecz Kujawianki Izbica Kujawska z Chełminianką Chełmno. Na stadionie w Izbicy lepsi okazali się gospodarze po golu Patryka Olszewskiego w pięćdziesiątej piątej wygrali jeden do zera. A to już podsumowanie wszystkich wyników tej osiemnastej kolejki Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi. Tak jak wspomniałem, ważne zwycięstwo notuje Noteć Łabiszyn dwa do jednego, pokonując Łokietka Brześć Kujawski. Sparta Brodnica zremisowała jeden do jednego z Polonią Bydgoszcz. Nie pomylił się z jedenastu metrów Maciej Sieracki. W Daświecie kontynuuje serię zwycięstw na inaugurację wiosny, pokonując trzy do jednego Unię Wąbrzeźno. Lider Włocławek wycofał się po rundzie jesiennej, więc walkowerem zwyciężają go gracze Pomorzanina Serock. Kujawianka Izbica Kujawska ogrywa jeden do zera Chełminiankę. To widzieliśmy przed chwilą, podobnie jak i efektowne zwycięstwo Tłuchowi nad Startem Ekopol Pruszcz. Kujawia lepsza od Lecha Rypin, podobnie jak i Chemik od Pomorzanina Toruń. Efektownie swój mecz wygrała też Pogoń Mogilno. Można powiedzieć, że wiosna wybuchła prosto w twarz graczom Orląt Aleksandrów Kujawski. Pogoń Mogilno zaaplikowała im aż sześć goli.
Tak wygląda tabela po osiemnastu kolejkach. Liderem cały czas w Daświecie pięćdziesiąt jeden punktów. Na miejscu drugim Chemik Moderator Bydgoszcz czterdzieści dwa oczka, a na miejsce trzecie wskakuje Tłuchowia Tłuchowo, co już wiecie, po wygranej ze Startem Ekopol Pruszcz. W strefie środkowej mamy Pomorzanina Serock, Lecha Rypin, Unię Wąbrzeźno i Pogoń Mogilno, a w strefie spadkowej Pomorzanina Toruń, Chełminiankę Chełmno i Noteć Łabiszyn. Z rozgrywek, jak już wiecie, wycofał się po rundzie jesiennej lider Włocławek, który w całej rundzie uzbierał trzy punkty. A teraz poznajmy najlepszych zawodników tej kolejki. W bramce mamy gracza Kujawianki, czyli Damiana Wodnickiego. dwudziestoośmiolatek zachował czyste konto, a drużyna z Izbicy wygrała z Chełminianką jeden do zera. Blok obronny tworzą od lewej Maksym Adamienko z Chemika, Wojciech Mazurowski, który strzelając dwa gole przyczynił się do zwycięstwa Tłuchowii, oraz Mateusz Wiśniewski z Kujawi Inowrocław, która w pierwszym meczu rundy wiosennej pokonała Lecha Rypin dwa do zera. W linii pomocy na wyróżnienie zasłużyli Stanisław Jabłoński z Noteci Łabiszyn, Maciej Sieracki z Polonii Bydgoszcz, gol z rzutu karnego, Oskar Januszewski z Wdy Świecie, który z dubletem kończył zawody przeciwko Unii Wąbrzeźno, oraz Norbert Rościszewski. Ten ostatni ustrzelił hat-tricka przeciwko Orlętom, więc nie powinno dziwić, że nasza redakcja wybrała go zawodnikiem osiemnastej kolejki. Gratulujemy. A wśród napastników na inaugurację rundy wiosennej błyszczeli Adam Kozłowski z Pogoni Mogilno, Łukasz Chruścicki z Kujawi oraz Dawid Kieplin z Tłuchowii, który rywalom z Pruszcza strzelił dwa gole. Na zakończenie magazynu jeszcze rzut oka na klasyfikację najlepszych strzelców. Najlepszym snajperem w Kujawsko-Pomorskiej czwartej lidze jest Michał Kalitta, dwadzieścia dwa gole po osiemnastu kolejkach. Na miejscu drugim osiemnaście zdobytych bramek Norbert Rościszewski z Pogoni, Patryk Perliński miejsce trzecie, piętnaście goli, czternaście trafień zanotował do tej pory Adam Kozłowski i dokładnie tyle samo razy bramkarzy rywali pokonywał Dawid Kieplin z Tłuchowii Tłuchowo. To tyle na dziś. Dziękujemy, że jesteście z nami i niezmiennie zachęcamy, aby subskrybować kanał Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej. Przypominam też, że cały czas do pobrania na fanpage'u Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej niezbędnik kibica wiosna dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dzięki i do usłyszenia za tydzień.